Dzień dobry, czy mogę powitać na tej naszej trybunie? Jak się czujemy?
Świetnie, świetnie.
No.
Ale Państwo widzicie, w Sejmie też może być przyjemnie.
Już się zaczyna. No, no podzielcie się, jak wszyscy o Mieczysławie.
Panegiryk Święcicki na jubileusz artysty Mieczysława trzynastozwrotkowcem. Specjalnie na dzień tak uroczysty przez skromnego sługę jubilata Jerzego Michała Czarneckiego uczyniony.
Coś jaśnieje jak jutrznia o świcie? Czy to gwiazda zaranna powstaje? Nie, to on, artystów enklawie.
O Mieczysław!
O Mieczysławie!
Ty, co Kraków przytulasz do serca, a potomek twe, a potomak twe stopy obmywa, ciebie znają już nawet w Warszawie.
Potomak. O Mieczysław! Tina Turner nie równa się z tobą. Gdy u schyłku stulecia świętujesz fin de siècle i wieków przeprawie. O Mieczysławie!
Ty, co z piwnic na światło wyszedłeś, co i wojsko zniewolić potrafisz. W Kołobrzeskiej stawałeś wyprawie. O Mieczysławie!
Co jak Feniks z popiołów powstajesz i nie padasz w najcięższych terminach, co sponsorów masz pono w rękawie. Mieczysławie!
Tu, gdzie królów i książąt jest miejsce, a nastroju tyś książę największy. Aeropo, aeropog, aeropag się w poczet oprawie.
Hopla.
O, Mieczysław!
Ciebie z posad poruszyć, ach, bryło nawet wieszczom nie przyjdzie do głowy, boś artyzmem jest równy im prawie. O Mieczysławie!
Ale z entuzjazmem, z entuzjazmem.
Lepiej.
Wertyński do ziemi się kłania, wsiewo,
Хороше.
Proszę ty, dróg majdarowi.
Haroszewo, ty drogu mój, dróg mój darogi, boś ty wielki jak prawosławie.
Ty, co madame Irenę w alkowie nocą do snu układasz cierpliwie, ona wtedy majaczy na jawie. O, Mieczysław!
Ciebie znają i pany, i kmiecie, i narody na obu półkulach ty uśmiechy rozdajesz łaskawie.
Serc niewieścich złamałeś bez liku, bo ars longa, a vita to brevis. Ja zazdrości tu prawie się dławię.
Ja cię nauczę, jak to się robi.
Tedy pokłon ci składam w teatrze, gdzie Wyspiański zaczynał swe dzieło, a ty stoisz tu w glorii i sławie. O, Mieczysławie!
Tyś pomnikiem dla miasta jest żywym, tedy brązem cię równo ochlapię i na cokój najwyższy postawię.
Dziękuję bardzo. No, spełniło się. Spełniło się. Rzeczywiście Palmowa Niedziela to będzie pamiętna dla wszystkich. A teraz, proszę Państwa, rzeczywiście za chwilę będzie uczta wspaniała, naturalnie postna. Jeżeli wino, to seko tylko, żadnych słodkich. I co? To, to może zapraszam bardzo mego przyjaciela, mego mistrza, profesora. Czy ja mam zostać gdzieś obok, a, a ty będziesz, czy to właśnie jest obojętne?
Znaczy nie, no, to oczywiście ty jesteś mistrzem, ja co najwyżej skromnym uczniem. Ja natomiast chcę powiedzieć, że ponieważ tak się składa, że ja jestem wprawdzie w tej chwili przyjechałem z Warszawy, ale ja jestem Krakus, zapewniam Państwa. Ja tylko wyjechałem na chwilę do Warszawy. Ta chwila trwa wprawdzie już trzydzieści siedem lat, ale ja jestem ciągle Krakusem, ciągle się tutaj czuję u siebie. To właśnie tutaj, bo moja mama była aktorką w Starym Teatrze w Krakowie, więc tu się wychowałem. Jeszcze pamiętam, jeszcze pamiętam i Wanda Kruszewska to moja mama.
Nie podobno jaka godna. Podobne piękne,
<laughs> Natomiast, natomiast ja jeszcze pamiętam ten etap właśnie teatru rapsodycznego, jako tutaj mały chłopiec się wychowywałem, także i tutaj przychodziłem do piwnicy za moich młodych lat. Więc ja się ogromnie cieszę, że dziękuję za zaproszenie. A ponieważ ostatnio od dziewięciu lat zajmuję się ogólnopolskim festiwalem piosenki retro imienia Mieczysława Fogga i Mietek właśnie w ubiegłym roku był...
Już niedługo Święcickiego będzie też.
Był, był na, laureatem Nagrody Specjalnej Ministra Kultury w ubiegłym roku i laureatem honorowego wyróżnienia Złoty Liść Retro. Dlatego tutaj chciałem y, przypomnieć właśnie trochę tych piosenek retro. I chciałbym wobec tego zadedykować właśnie e, Mietkowi e, taką piosenkę Jerzego Petersburskiego, która się tutaj chyba najbardziej nadaje, ale ponieważ ja mam taki zwyczaj, że zawsze na moich spotkaniach z piosenką rozdaję teksty i, i, i Państwo śpiewają, także ja bym bardzo serdecznie prosił o pomoc.
Mo- może być miło, dobrze.
Rozdać teksty, dlatego że ja tak się zastanawiałem, jakie piosenki przygotować. No ale ponieważ to są barany i, i Mietek jest baran, wobec tego także sięgnąłem po teksty Emanuela Schlechtera. To też baran urodzony.